Nigdy nie spodziewałem się, że Gold Team tak się rozrośnie, a przede wszystkim, że ściągnę, no, tak można powiedzieć, do siebie takich ludzi, chociażby Paweł taki jak ty, bo tak naprawdę ty też jesteś legendą i tą legendą byłeś przed tym, jak byłeś w Gold Teamie, a mam nadzieję, że ta legenda będzie rosła wspólnie teraz. Mamy jeden kierunek.
Podtrzymałeś we mnie płomień, który, nie ukrywam, troszeczkę przygasł. I ty masz taką siłę. Ludzie jak reagują na ciebie i nawet dorośli faceci płaczą, kiedy są promowani na stopnie brazylijskiego jiu-jitsu, a otrzymują ten wymarzony pas niebieski czy jakiś inny kolor. Generalnie wzruszenie jest podobne, jakby ktoś wręczał, nie wiem, czy to będzie dobry przykład, pierścionek zaręczynowy. No Boże, co się z tymi facetami dzieje, powiedz.
No bo tak naprawdę ten pas to jest pierścionek zaręczynowy, bo zaręczamy się w momencie, kiedy dostajemy niebieski pas. Mam nadzieję, że to jest właśnie taki pierwszy krok do zaręczenia się z tym jiu-jitsu. Tak jak powiedziałem, nie każdy musi być mistrzem, ale to jiu-jitsu może przez całe życie być w nas i tak naprawdę możemy przychodzić na treningi i się odstresowywać i żyć innym życiem, a nie tylko pracą i domem.
Takie główne cechy, które starasz się przekazać dzieciom na treningu, to w sposób prosty, no bo dzieci muszą jakby prostym językiem jakby otrzymać informacje, to rozumiem, że to jest odwaga, dbanie o przyjaciół, dbanie o rodzinę i to udaje się takie cechy, cnoty właściwie przekazać dzieciom.
To może tutaj przykład. Alex, powiedz, co ja was staram się nauczyć na treningach?
Żeby zawsze była odwaga, żebyśmy byli wojownikami, żeby nie płakać na treningu. Zawsze, żeby było jak najlepiej.
I bardzo ważna rzecz jest taka, że wiadomo, sporty walki to są konfrontacje, natomiast na treningach staram się zaszczepić właśnie takie koleżeństwo, nawet rodzinność. No i właśnie tutaj może Jeremiasz nam powie, jak on uważa, co on uważa, co jest dla niego najważniejsze na treningach, jak należy odnosić się do kolegów podczas walki i po walce.
Walczysz dlatego, że się uczysz. No nie, tutaj nie wszyscy mają pomarańczowy, żółty pas, u nas na najwyższy to chyba jest zielony.
No nie wiem, jak to opisać. Dokładnie. No bo walczy się dlatego, że się chce i się to lubi. Nie tylko dlatego, że ktoś jest zły.
Lubię walczyć i zdobywać medale złote i srebrne i obojętnie jakie.
No właśnie, Bianka lubi zdobywać tylko medale. Naprawdę chciałbym powiedzieć, że jestem bardzo dumny z moich uczniów i mam nadzieję, że oni też są dumni ze swojego trenera. Dziękuję.
Teraz widzę, że troszeczkę jesteś taki spięty jeszcze, bo to jest stres taki troszeczkę, tak?
Tak, tak.
<laughs>
Będziesz chciał jeszcze przychodzić na takie walki?
Tak, tak, tak.
A co najbardziej ci się podobało? Przewracanie czy co?
Przewracanie.
Przewracanie ci się podobało.
Tu jest trudno.
Mistrzostwa Polski, taka najwyższa ranga. To nie jest za wcześnie na czterolatka?
Zdecydowanie nie. Chodzi na pływanie, jeszcze wszystko ma być zdrowy, giętki. Uważam, że to w sam raz.
No widać po wyniku i po jego jakby, można powiedzieć, dorosłych odpowiedziach, prawda?
Dokładnie, dojrzały musi być też, już w tym wieku.
No to gratuluję syna, gratuluję taty, który jakby umie wyznaczać kierunek.
No ja bardzo dziękuję za to. No i myślę, że będzie cały czas trenował i rósł i wyrośnie z niego mądry chłopak i wysportowany.
No ja się cieszę, że mam takiego zawodnika. Gratuluję ci. I gratuluję tacie. I do zobaczenia na treningu.
Dziękuję.
Jesteśmy w Śremie na Mistrzostwach Polski. Maciej, przedstaw swoją drużynę.
Jest to drużyna Like Gold Team ze Szczecina. Roczniki od 7 lat w górę. Mamy też trzech reprezentantów tych młodszych.
Cześć.
Jak się nazywasz?
Majki.
Okej, Majki Linke, tak? Słynny wojownik. Idzie śladami taty, tak? Wygrałeś?
Tak.
Ciężko było?
Tak.
Ojej. Ale masz piękny medal. Pierwsze miejsce, proszę państwa. Słuchajcie, właśnie jak tam wyszło?
Jak po walkach, Filip?
Niektórzy walczyli, pewnie niektórzy czekają na walkę, tak? Oczekiwanie jest najgorsze pewnie, bo chciałoby się wejść na walkę i czekać.
Chodź tu, Mike.
No, ale za chwilę będziecie walczyć, tak?
Naprawdę chciałoby się walczyć.
Jeszcze nie walczyłeś?
Bo nie wiem, czy pamiętasz, to jest najbardziej wygadana osoba z poprzednich zawodów, nie?
I spełniło się to, co obiecywał trener.
Pokaż, co, jaki pas mamy?
Jest, pas pomarańczowy, gratuluję ci. Ale słuchaj, dzisiaj w takim razie walkę trzeba.
Wygrać!
Więc?
Będzie pierwsze miejsce.
Więc będzie pierwsze miejsce.
Ania, jak poszło dzisiaj?
Bardzo dobrze, jestem zadowolona z siebie. Przeciwniczka była twarda, ale dała radę.
O, walczysz zaraz o finał, czyli o złoto, tak?
O złoto.
O kurczę. Powiedz mi, warto było czekać na walkę?
Warto, warto było wylać tyle potu i krwi na treningach.
No ja ciężko pracujesz i to widzę. A nerwy były w nocy? Dobrze się spało czy nie? Jak to jest przed walką?
Spało się dobrze, tylko przed walką był chwilę stresu, ale później, gdy już zaczyna się walczyć, to nie myślałam o tym.
Czyli nie stresujesz się tak jak ja, bo ja przed walką po prostu nie śpię.
Nie. <laughs> Nie, w tym razem nie było tak źle. Może to jest ten dystans emocjonalny, że to nie są moje pierwsze zawody.
Czyli drugie już drugie, tak?
Dlatego trzecie, trzecie.
Trzecie. No to jest, trzecie to znowu nie jest tak dużo, prawda?
No nie jest, ale to już wszystko.
Dziewczyna, która sama sięga po złoto, tak? Nie czeka.
Wiadomo.
Dobrze, no czego ci życzyć?
Powodzenia. I siły, i siły.
Myślę, że nie... Dasz powodzenia, myślę, że nie potrzebujesz, a spokojnie musisz to rozegrać, rozumiesz to?
Siły walki.
Nie podniecasz się taktycznie, zdobyć pozycję na punkty, poprowadzić walkę. Masz jakiś plan w ogóle?
Mam, ale go nie zdradzę.
Dobrze, dobrze. Spokojnie i odpoczywaj, i odpoczywaj, wiesz?
Tajemnica.
A kondycyjnie dobrze przygotowana jesteś?
Tak, nie jestem w ogóle zmęczona.
No gratuluję, walkę wygrałaś.
No dziękuję bardzo.
Widziałem, że były łzy, poprzednia walka przegrana, tak?
Tak.
Ale zmobilizowałaś się i udało się.
No, bo tam był doping i...
Czyli co, będzie srebro?
No, na to wychodzi.
Ale dziś takiej emocji u ciebie to nie widziałem, bo ty taka jesteś spokojna, uśmiechnięta zawsze, optymistyczna. Nie myślałem, że tak się angażujesz w trening.
No. Jest, no znaczy ostatnio też tak angażowałam się, no. No ostatnio też płakałam niestety, nie, bo miałam trzecie i... No, no trochę.
I żal było? Czyli tak na serio podchodzisz do tego?
Tak.
Jesteś twarda na macie i w życiu. I co? Teraz bijemy się o złoto, tak? Może na następnych zawodach się uda, natomiast to były Mistrzostwa Polski. Ty wiesz, że jesteś wicemistrzynią Polski?
To znaczy, no wiem, no.
Tytuł ten jest na całe życie, słuchaj, to jest najwyższa ranga zawodu w Polsce.
Mhm. No fajnie.
Jak się czujesz jako wicemistrzyni Polski, czyli osoba, która jest druga w Polsce w swojej kategorii?
Znaczy fajnie, no, żałuję, że przegrałam tamtą walkę, no ale chociaż to drugie, nie?
No znaczy, że trzeba będzie po prostu mocniej popracować, prawda?
Tak. No fajnie.
A jak się podobają zawody? Co się najbardziej podoba?
No, nagrody, no, no wszystko.
Ha, koszulki, medale. Jest pięknie, to jest piękne emocje w sporcie. Fajnie, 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 fajnie. Słuchajcie, moja kochana Patrycja, trenujesz? Ile ze mną już trenujesz? Troszeczkę się zestarzyliśmy parę latek, minęło, tak?
No. Mhm.
Roczek, drugi?
Rok, no drugi, no półtora już, o.
O Boże, tacy starzy jesteśmy. No słuchajcie, są efekty, są prawdziwe łzy emocji. A no i co? Myślę, że to nie jest nasze ostatnie słowo.
Tak.
<laughs> Także zapraszamy do trenowania brazylijskiego jiu-jitsu, do przeżycia prawdziwych emocji.
No, zapraszamy.
Jesteśmy z Żar, z klubu Fight Gold Team. I niestety nasz jeden zawodnik musi iść do ceremonii udekorowania medalem.